Pomoc humanitarna musi spełniać cztery standardy. Po pierwsze, musi być ona humanitarna, czyli ten człowiek, ten osoba w potrzebie jest, jest celem, jest ośrodkiem naszej, naszej pracy i dla nich pracujemy. Po drugie, musi być neutralna, czyli, czyli nie, nie wybieramy pomiędzy stronami konfliktu, a jeżeli na przykład pracujemy po jednej stronie frontu, to my, nasze działania są częścią dużo większego zaangażowania, które w tym momencie jest w jakiś sposób zbalansowane pomiędzy stronami danego konfliktu, jak na przykład na wschodniej Ukrainie. Pomoc humanitarna musi być apolityczna, czyli nie możemy dawać ją w zależności od tego, czy poglądy danej osoby nam się po, czy podobają. Musi być ona bezstronna, czyli musi być udzielana niezależnie od koloru skóry, czy wyznania, czy płci. W przeciwieństwie do wielu innych organizacji, P C P M działa w oparciu na, o stałe misje w danych krajach. To znaczy, oznacza to, mówiąc prostym językiem, że nie jedziemy do danego kraju na dwa czy trzy tygodnie przywożąc jakąś pomoc, tylko w tym kraju jesteśmy obecni bardzo często przez wiele lat. W tych krajach mamy zatrudnionych lokalnych pracowników, mamy całą taką obudowę organizacyjną, która nam pozwala na realizację dużych projektów. Na pewno, żeby nieść pomoc humanitarną, trzeba, trzeba mieć pewną odporność psychiczną, dlatego że z tym, z czym się zderzają nasi współpracownicy, ale nie tylko nasi, wszyscy, wszystkie osoby, które działają w tej, w tej, w tej działce, to, to jest to, że my nie jesteśmy w stanie pomóc wszystkim. To znaczy nikt nie ma z nas i, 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 i fizycznej, ale także finansowej możliwości, aby, aby odpowiedzieć na wszystkie potrzeby. Więc dlatego trzeba wybierać tych najbardziej potrzebujących, a bardzo często najbardziej potrzebujących najbardziej potrzebujących. Staramy się i widzimy ten szerszy zakres, ten, ten szerszy scenariusz działań i w ramach tego decydujemy się na skupienie na tych obszarach, gdzie wiemy, że Polska będzie mogła dołożyć swoją cegiełkę, która będzie zauważalna i z naszym krajem utożsamiana.
Polskie Centrum Pomocy Międzynarodowej niesie trzy rodzaje pomocy. To jest pomoc humanitarna, to jest pomoc rozwojowa i to jest pomoc ratunkowa. Pomoc humanitarna to jest ta, ta pierwsza pomoc, tuż po kryzysie, kiedy my wiemy, że musimy zaspokoić podstawowe potrzeby. Teraz dużo częściej mówimy o pomocy rozwojowej. To jest, to jest pomoc, która pomaga w kolejnych latach. To jest pomoc, która rzeczywiście pomaga im stanąć na nogi, pomaga im działać, pomaga im znaleźć pracę, pomaga im dbać o zdrowie. To są te zadania, które pozwalają e, myśleć też o przyszłości, patrzeć e, długodystansowo na, na, na tę sytuację. Pomoc humanitarna to cały czas jest ten pierwszy moment. My już w wielu naszych projektach jesteśmy dużo dalej.
Taką misję mamy na przykład w Libanie, gdzie do tej pory P C P M wdrożyło projekty o wartości prawie stu milionów złotych, które mają na celu pomoc dla uchodźców z Syrii, których w Libanie jest milion, a jest to kraj dość niewielki, bo jest to kraj wielkości województwa świętokrzyskiego, więc, więc w takim kraju, na takim małym terenie jest milion uchodźców i właśnie nasza fundacja jest głównym przekaźnikiem tej polskiej pomocy humanitarnej. Takie same długoterminową obecność na W różnych krajach mamy na przykład w Gruzji, czy w Palestynie, czy w Iraku, albo na przykład w Afryce, w takim kraju jakim jest na przykład Kenia, gdzie prowadzimy największy w tym pięćdziesięciomilionowym kraju, czyli w pięćdziesięciomilionowej Kenii, program szkolenia Straży Pożarnej. Można powiedzieć nie bez dużej przesady, że obecnie kenijska Straż Pożarna, której tam praktycznie ona nie była dobrze rozwinięta do tej, do tej pory, jest budowana i szkolona na podstawie polskich wzorców, polskich rozwiązań. Prowadzimy w Libanie także szkołę, centrum edukacyjne dla dzieci syryjskich, które tam mogą nie tylko uczestniczyć w zajęciach uzupełniających, ale także pobierać, uczestniczyć w szkoleniach w zakresie edukacji zawodowej, czyli po prostu pomagamy im zdobyć pewien podstawowy zawód, potem jak kończą naukę, będą cały czas uchodźcami w takim kraju jak Liban. W Libanie także prowadzimy ogromne projekty zabezpieczenia dachu nad głową dla uchodźców, czyli, czyli mówiąc bardziej prostym językiem, zapewniamy, żeby ci uchodźcy nie byli na, mieli gdzie mieszkać i nie byli narażeni na sytuację, gdzie w zimie, gdzie w Libanie spada czasami nawet półtora metra śniegu, jest naprawdę bardzo zimno, ludzie ci byliby zagrożeni po prostu zamarznięciem z zimna. Prowadzimy projekty wspierające lokalne rolnictwo, wspierające lokalne samorządy. Na przykład we współpracy z polskimi samorządami będziemy tworzyć w Libanie plany zagospodarowania przestrzennego, plany rozbudowy sieci kanalizacyjnej czy wodociągów. Wszyscy mogą sobie pomyśleć, ale co ma, nie wiem, nowy wodociąg do, do kryzysu uchodźców? Ale rzeczywiście on ma, dlatego że jeżeli w danej wsi się pojawiło nagle, ok, w ciągu trzech czy czterech lat dwa razy więcej ludzi niż było wcześniej, to żadne, to, to żadne systemy, czy wodociągowe, czy kanalizacyjne, czy odbioru śmieci nie, nie są zaprojektowane bardzo często na dwa razy więcej ludności. W przypadku Afryki pomoc rozwojowa jest niesamowicie ważna i ona będzie miała w dużym stopniu wpływ na to, jak będzie wyglądała Europa za pięćdziesiąt czy za osiemdziesiąt lat. Dlatego, że o ile ludność Europy jest w miarę stabilna, ona nie rośnie, ona nie rośnie znacząco, to także ludność tak wielkich krajów jak Chiny czy Indie, ok, rośnie, ale to już nie jest bardzo szybki wzrost. W przypadku Afryki wzrost ludności jest bardzo szybki. W Kenii, gdzie pracujemy, ludność tego kraju w ciągu ostatnich dziesięciu lat powiększyła się o trzydzieści procent, czyli o dwanaście milionów ludzi. Świat, ale szczególnie Europa, stoi przed pewnym wyzwaniem. Albo tam ci ludzie będą mieli możliwość utrzymania się przy życiu, będą mieli miejsca pracy, czy w rolnictwie, czy ze względu na liczbę ludności poza rolnictwem, albo tak jak nasi dziadowie i pradziadowie z Małopolski, z innych obszarów naszego kraju, będą musieli migrować za chlebem. Ale to nie będą migracje stu tysięcy osób, to będą migracje potencjalnie milionów ludzi. Dlatego my jako przedstawiciele organizacji pozarządowych specjalizujących się w pomocy rozwojowej apelujemy i do, do władz polskich, i także do, do władz Unii Europejskiej, aby zwiększyć pomoc rozwojową dla Afryki, gdyż Tam jest możliwość stworzenia tych miejsc pracy dla, dla tej nowej ludności.
To jest dom modułowy, który wysyłamy między innymi do Iraku, e, który ma być domem dla uchodźców e, irackich, którzy odbudowują zniszczony wojną kraj. Że to, co widzimy, e, to jest, e, to jest koc, to jest e, to, co jest tak naprawdę zawsze, to jest wielka mm, taca, na której są szklaneczki zawsze wypełnione słodką herbatą, która zawsze czeka na nas tam na miejscu. Nie przypominam sobie sytuacji, kiedy odwiedzając e, rodzinę syryjską, e, nie zostałam poczęstowana. Oni są niesamowicie gościnni, niesamowicie otwarci na to, żeby, e, żeby nawet tak symbolicznie pokazać, e, okazać i wdzięczność, i taką otwartość na to, że, że jesteśmy, że chcemy im pomagać i że po prostu chcemy być z nimi. Pamiętam, mam taki, taki obrazek, wchodząc do jednego z takich małych namiocików, zobaczyłam na kocykach kilka takich maleńkich, kilkumiesięcznych e, mm, dzieciaków, które po prostu swoimi pięknymi, uśmiechniętymi oczyma patrzyły, jeszcze nieświadome tego, jak wygląda świat i w jakiej rzeczywistości żyją.
Zespół medyczny to jest ponad osiemdziesiąt, prawie sto osób, głównie wolontariusze. Składa się na nich zarówno ekipa medyczna, czyli lekarze, ratownicy medyczni, pielęgniarki, położne, ale są to również logistycy, są to również eksperci do spraw humanitarnych. Jeżeli zostanie, zostaniemy poproszeni o pomoc przez Światową Organizację Zdrowia lub przez któreś z państw, które zostało dotknięte kataklizmem, no to zgłaszamy się z gotowością wyjazdową i informujemy naszym wewnętrznym systemem wtedy wszystkich wolontariuszy o konieczności potwierdzenia gotowości do wyjazdu. De facto w ciągu dwunastu godzin wybrani eksperci, specjaliści są już w stanie być na lotnisku. W ciągu dwudziestu czterech godzin spakowani już ze sprzętem i z wszystkim jesteśmy na miejscu zdarzenia i zaczynamy pierwsze, pierwsze działania.
Dzięki temu sprzętowi, który posiadamy, możemy prowadzić tak naprawdę pełną opiekę nad, nad pacjentami w stanie zagrożenia życia i do czasu przekazania ich do, do wyższego poziomu.
O tym, jak e, udzielamy pomocy ratunkowej w różnych częściach świata, najlepiej ilustruje to ten namiot. To jest namiot medycznego zespołu ratunkowego P C P M, namiot, który jest tak naprawdę szpitalem polowym. Jak podejdziemy bliżej, to zobaczymy, że jest w pełni wyposażony.
Zacznę od może takich największych elementów, czyli um, kardiomonitora um, służącego do analizy podstawowych parametrów y, życiowych. Tutaj mamy jeszcze um, koncentrator tlenu, a więc urządzenie, które służy do wytwarzania tlenu z powietrza, które otacza to urządzenie. Mamy również ssak służący do odsysania podczas uderzenia dróg oddechowych. Mamy również respirator, a więc urządzenie służące do prowadzenia sztucznego oddychania.
Tutaj mamy jeszcze specjalne łóżko takie chirurgiczne, które w naszym przypadku w pierwszej kolejności służy do mm, przyjmowania porodów.
To, co dla mnie było e, wielką wartością, e, odwiedzając te miejsca, będąc między innymi w obozach dla uchodźców w Libanie, e, było niesamowite ciepło, niesamowicie, niesamowite otwarcie osób, które, którym pomagamy, e, z którymi się poznajemy. Bardzo często te osoby stają się nam bliskie. E, Bardzo trudno jest wtedy e, mm, mówić o jak-, jakiejkolwiek anonimowości. To jest tak, że rzeczywiście bardzo się zżywamy. Mm, jakbym miała powiedzieć o takiej jednej, e, jednej historii, jest jedna mm, kobieta, ma na imię Zuhur. To jest kobieta, której zakochali się wszyscy pracownicy P C P M-u. E, mm, nam udało się, e, poznać ją dzięki właśnie projektom, między innymi Cash for Rent. E, kiedy dopłacaliśmy do czynszu, Zuhur przyjechała do Libanu sama z córką. E, jej mąż został w Syrii, e, mm, nie wiadomo, co się z nim stało. Zuhur nie mogła nawet pójść na jego pogrzeb i to było rzeczywiście coś wstrząsającego. I g-, mogłoby się wydawać, że to, co przeżyła w Syrii, było, było najgorszym, co ją spotkało. Okazało się, że kiedy przyjechała do Libanu i stała się uchodźczynią wraz z własną córką, e, zachorowała na raka piersi. Nam się udało szczęśliwie, e, zebrać te środki. Zuhur mogła pójść na leczenie. E, odwiedziłam ją, e, ostatnio trzy, trzy lata temu po raz pierwszy, e, w roku ubiegłym po raz drugi. Mm, już zdrową, już uśmiechniętą, już szczęśliwą, e, i niesamowicie wzruszoną tym, że, e, że jesteśmy, e, i że cały czas jesteśmy przyjaciółmi.
To jest ogromna odpowiedzialność, dlatego że jeżeli się udziela pomocy, szczególnie takiej dłuż, dłuż, dłużej trwającej pomocy, to odbiorcy takiej pomocy bardzo często zaczynają być od niej w pewien sposób świadomie lub nieświadomie uzależnieni. I właśnie trzeba od razu myśleć o tym, w jaki sposób tą pomoc dobrze zakończyć, nawet zanim się ją zacznie, aby w tym momencie i tej odbiorcy mogli być przez nią w jakiś sposób zbudowani i sytuacja się poprawiła, a nie po nagłym zakończeniu tej pomocy sytuacja wraca do punktu wyjścia albo jest, albo jest jeszcze gorsza. Więc ja się tak czasami śmieję, że moim celem idealnie byłoby być, być osobą bezrobotną, dlatego że to oznacza, że albo nasza pomoc nie była potrzebna, bo nie było katastrof i świetnie, albo właśnie, że tak, zbudowa- tak pomogliśmy tym, tym krajom, w których działamy, że one już same w sobie są w stanie pomóc, czy w przypadku kolejnych fali uchodźców, czy kolejnych katastrof. I też o to chodzi. To znaczy, to celem pomocy humanitarnej nie jest um, kolejny raz ratowanie sytuacji, która, która stała się coraz gorsza, tylko właśnie zbudowanie takiej sytuacji, aby te kraje, które są dotknięte, czy klęskami żywiołowymi, czy, czy ruchami masowymi uchodźców, one same mogły sobie z tym radzić już bez naszej pomocy.